Wysokie góry i odziane lasy, jakorat na was patrzę, a swe czasy młodsze wspominam, które tu zostały. Kiedy na statek człowiek mało dbały, gdziem po tym nie był, czegom nie skosztował. Jażem przez morze głębokie żeglował, jażem Francuzy, ja Niemcy, ja Włochy, jażem nawiedził sybilijne lochy. Dziś żak spokojny, jutro przypasany do miecza rycerz. Dziś między dworzany w pańskim pałacu, jutro zaś cichy ksiądz w kapitule. Tylko że nie z mnichy w szarej kapicy, a z dwojakim płatem. I to czemu nic, jeśliże opatem? Taki był Proteus, mieniąc się to w smoka, to w deszcz, to w ogień, to w barwę obłoka. Dalej co będzie? Srebrne w głowie nici, a ja z tym trzymam, kto co w czas uchwyci.